Koniec. Udało się na kilka razy. I teraz powinno już być dobrze. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy film rozpoczynamy dokładnie w tym samym miejscu, w którym poprzedni. Ale dzisiaj już nie jedziemy kosić pszenicy, tylko jedziemy kosić rzepak. A jak to wyjdzie, no to później będziemy sobie na ten temat rozmawiać.
A teraz nasza tradycja, czyli luzowanie mocarni. Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy tego nie zrobili. Chociaż raz w roku. Ale w tym roku wyjątkowo na krótko ten pas. Koniec. Udało się na kilka razy. I teraz powinno już być dobrze.
Pochmurzyło się i zaczyna coś nawet podwiewać delikatnie. Ale teraz może parę słów, bo tak tylko ujęcia ujęciami, ale parę słów, jak to wygląda. Na ten moment, no wiecie, no nie wiemy, ile to plonuje, bo nie mamy wagi w kombajnie. Ale tak, no nauczeni doświadczeniem, tak? Adam mówi, że około 3 ton, znaczy ponad 3 tony powinno tutaj na pewno bez problemu być, z tego co widzi, jak patrzy po liczniku hektarów. I to nie jest aż tak źle, jeżeli chodzi o ten rok, który nie był za bardzo taki łatwy. Szczególnie tutaj dla rzepaku, jak widzicie, zazwyczaj udawało się Wam pokazać w poprzednich latach, że ścierniska były zielone. Tutaj możecie zobaczyć, że 90% albo 85% to na pewno jest brązowe. I to jest smutna prawda, bo tak to niestety wygląda. Czekajcie, ostrość złapię, czy nie? O, złapało. Zobaczcie, to jest normalnie pojedzone przez chowacza, tak? Tutaj był naprawdę duży problem ze szkodnikami. Już wczesną bardzo wiosną, nawet wiosną, to już w lutym, słuchajcie, były pierwsze naloty. Później zrobiło się znowu zimno i chłodno i zabiegi no nie chciały działać. Tak naprawdę to, co nam zostało do pryskania, te środki chemiczne, to też wiecie sami, jak to działa. Tutaj rzepak był robiony dwuzabiegowo, czyli wczesną wiosną jakiś tam tebukonazol z czymś tam, no i później było pół litra Piktora na górę dawane. Był też oczywiście tutaj pryskany Od robaków, no ale jak możecie zobaczyć, szkody wyrządziły. Tam, gdzie teraz on jest na górce, jak kiedyś jechałem tutaj chyba tak, na Płacka jechałem, nagrywałem, to na górce też tam mówiłem, że tam było takie wypalenisko. Raczej bym tam obstawiał też słabe trochę pH, tam też jest taka piaszczysta bardziej ziemia, taki plac, no i dlatego też tak to wygląda, a nie inaczej. Jeżeli będzie te ponad 3 tony, to też nie będzie źle. Trzeba się cieszyć z tego, co jest, a nie narzekać cały czas, że jest mało i źle. Co ma być, to będzie. Na wiele rzeczy, słuchajcie, nie mamy wpływu. Co by to dało, żeby to było pryskane w lutym, jak później było zimno, środki tak nie działały, robaki miały się w najlepsze, ale to widać po ściernisku, tak jak się idzie, że no jest pojedzony, tak? Może nie patyk w patyk, ale są pojedzone. O, tutaj też to widać. Ukorzenienie ma naprawdę bardzo fajne, bo ciężko jest badyla wyrwać. Najważniejsze, że leci do zbiornika i nie jest przykro, że na przykład 2 tony tylko uleciało, bo też się tak zdarza przecież, nie? Rzepak, jak ja kiedyś miałem taki rzepak, słuchajcie, wyglądał na 5 ton, nie? A sypnął chyba 2400 czy tam 2500, już nie pamiętam dokładnie ile. A jak nie wygląda, bo ten tak nie wyglądał nie wiadomo jak. A jak nie wygląda, a sypie, no to jest świetna, fantastyczna niespodzianka. Zobaczcie, tutaj kosi jakiś tam John Deere. Ale zobaczcie tam. Aż wam przybliżę. To jest prawdziwy sprzęt. Tylko nie wiem, czy utrzyma, żeby mi ręka nie drgała. Bizon BS. Zobaczcie, jak się pięknie wspina pod górkę. Idzie jak rakieta, burza, nie jakieś tam... Patrzcie, o, jakieś tam zachodnie, amerykańskie, produkowane gdzieś po Niemcach. Nie, nie, nie. Tam to jest robota. O. Aż jak pięknie.
Jak to mówią, last pass. Został ostatni przejazd. A co to się stało? Nie, no nie, ten, jak to się okaże, że jemu znowu ten się zabiła młocarnia, to jednak tylko małe nieporozumienie. Także ostatni przejazd. Właśnie teraz dzwonił, mówił, że tutaj jest dużo, dużo lepiej. Jest też przede wszystkim suchszy troszeczkę, bo tam gdzie ten dołek właśnie, no to wiadomo, na dołkach to zawsze rzepak jest dłużej zielony. Co do plonów, tak jak mówiłem wcześniej, coś tam szacujemy, ale zobaczymy, jak pojedzie to już wszystko jutro na wagę. Wtedy będzie można powiedzieć, jak jest naprawdę, a nie wiecie, wymyślać i ściemniać. Ale jest zadowalająco. Ten rok nie był łatwy, nie był sprzyjający jakiś za bardzo. Ten rzepak też nie był tak wcześnie siany, bo był już, można powiedzieć, po terminie, bo to jest rzepak wrześniowy. No i mówię, no przede wszystkim to, co tutaj widzicie, tak? Chowacz. Chowacz zrobił tutaj, o, tutaj tak samo, no. Zrobił tutaj swoją robotę, taką, której nikt by nie chciał, ale nie udało się tego opanować. To, co wcześniej też mówiłem z tymi środkami, to też wiecie sami, jak jest. Najlepsze środki, jakie mieliśmy do dyspozycji, jeżeli chodzi o insektycydy, zostały wycofane. W innych krajach, gdzieś tam na wschodzie, gdzie indziej można je używać, natomiast my w Unii nie możemy. No niestety, musimy bazować na tym, co jest, cieszyć się z tego, co jest. Ja mam podejście, wiecie jakie, minimalizować koszty, maksymalizować to, co zostaje w kielni.
To pole, czyli tak zwana górka, jest fajna do nagrywania filmów o tej porze, bo jak możecie zobaczyć, za mną świeci piękne słońce zachodzące i tutaj zawsze jest właśnie tak naprawdę, naprawdę ekstra pod tym względem. Mi się to bardzo podoba. Tutaj można robić fajne foty, tak zwane golden hour, więc jest super. O! Wybiło równe 13 950 godzin. Piękna, zacna cyfra. Także w tym roku na pewno, czy na pewno 14 tysięcy to nie będzie żaden problem. Może być tak, że zrobimy 14,5 jeszcze w ciągu tego sezonu. Zobaczymy. Jesteśmy po pierwszym polu, skoszone. Jutro pojedziemy na wagę, będziemy wiedzieć, jakie będą plony. Ale mogłoby, jutro coś wróżą, że jakiś deszczyk może popadać. Także zobaczymy, co to z tego wyjdzie, co my tutaj nakosiliśmy. Dajcie znać, jak tam u was postęp w żniwowaniu. Bo w ostatnim filmie niektórzy z was pisali, że jeszcze do żniw dosyć daleko, albo że ciągle pada. Także jestem ciekawy, jak w innych rejonach Polski. I ruszamy! Musiałem się zatrzymać na chwilę. Dobrze, że koło starego gospodarstwa, bo ktoś mi mrugnął, że mi się normalnie rzepak z tyłu sypie. A wczoraj z Adamem rozmawiałem na ten temat właśnie, to mówił, weź tam sprawdź w tej przyczepie drugiej, że tam potrafił się troszeczkę sypać w jednym miejscu, bo brakuje kawałeczka uszczelki. Na polu sprawdzaliśmy, nie sypało się. A tutaj dzisiaj jadę, a tutaj rzepaczek ciureczkiem się sypie. Jedzie Marek przez wieść, wiezie rzepak, a rzepak pik, pik, pik. O kurczę, jak on mi się właduje tym bizonkiem, to ja będę jechał 3 godziny. Czekaj, poczekaj. A bo o, jedzie tam w dół, jedzie tam w dół, jedzie tam w dół. Dobra, dobra jest. Coś pięknego. Ale patrzcie, jaki piękny sprzęt. To jest właśnie ten sprzęt, który wam wczoraj pokazywałem. Bo to jest chyba tutaj jedyny taki w okolicy. U nas jeszcze na wsi jest dynamik. No ale tutaj jest bez, no to już jest klasa sama w sobie, tak? Porządna maszyna. Fajny, fajny, znaczy fajny, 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 ładny, ładny, ładny.
No a u nas roboty drogowe, że tak powiem, w pełni. Może kiedyś będziemy mieć nową drogę. Obiecują. Termin oddania jest w październiku, więc droga była dobra, ale jest o jakimś wysokim znaczeniu militarnym, bo w kolejnej wiosce, do której ta droga prowadzi, jest taka przeprawa dla wojska przez Odrę. No i z tego powodu robią nową drogę, będzie szersza. Coś słyszałem o jakimś chodniku, aczkolwiek nie wiem po co i dla kogo, skoro i tak droga będzie szersza niż była. Ruch tutaj raczej znikomy, więc... Ale nieważne. Jadę z rzepakiem. A tam jest pole, które skosiliśmy wczoraj rzepaku i ewidentnie widać, jak się odróżnia ta druga połowa gorsza, o której wam opowiadałem, ta, która jest tam wyżej, gdzie były chwasty, gdzie była mniejsza obsada. Widać to wyraźnie.